Cześć, witajcie w grupie Gezet. Tradycją już naszego kanału na YouTube jest to, że pokazujemy Wam najświeższe nowości, jakie pojawiają się fizycznie w naszym salonie, a już zwłaszcza wtedy, kiedy możecie je obejrzeć nie tylko statycznie właśnie w salonie, ale także wykonać nimi jazdę próbną. Dziś mamy kolejne takie auto, a satysfakcja tym razem jest jeszcze większa, bowiem produkcją tego samochodu zajmuje się polska fabryka koncernu Stellantis w Tychach. Przed Wami nowy Jeep Avenger Made in Poland. Jeep Avenger jest pierwszym z trzech nowych modeli, które będą wyjeżdżać z tyskiej fabryki. Jest to o tyle istotne, że uruchomienie całej produkcji wiązało się z bardzo dużą inwestycją w rozwój tego zakładu. Plany tej inwestycji oraz zapowiedź uruchomienia produkcji nowych modeli zostały ogłoszone w 2020 roku, co zbiegło się w czasie z wyjątkową, bo stuletnią rocznicą obecności koncernu Fiat w Polsce. Można więc powiedzieć, że nowa inwestycja symbolicznie otwiera kolejny rozdział w tej stuletniej historii. Można także powiedzieć, że symbolicznie wypełniła się obietnica złożona w 2018 roku przez legendarnego, lecz nieżyjącego już Sergio Marchionne, który prezentując przyszłość całego koncernu zapowiedział także dalszy rozwój fabryki w Polsce. Przyjrzyjmy się więc najnowszemu modelowi Jeepa nieco bliżej. Avenger to przedstawiciel najpopularniejszego obecnie wśród europejskich klientów segmentu B-SUV, czyli miejskich crossoverów. Auto mierzy nieco ponad 4 metry długości, 1,77 m szerokości oraz 1,53 m wysokości. W porównaniu do znanego i będącego cały czas w ofercie Jeepa Renegade, nowy Avenger jest od niego około 15 cm krótszy i około 3 cm węższy. Ma także o 13 mm mniejszy rozstaw osi, jednak przewaga Avengera ujawnia się w przypadku prześwitu, który w nowym modelu wynosi aż 20 cm i jest o 3 cm większy niż w modelu Renegade. Nowy Avenger został skonstruowany na uniwersalnej platformie koncernu Stellantis zwanej CMP, od angielskiego skrótu oznaczającego wspólną płytę modularną. Płyta umożliwia wykorzystanie jej przy projektowaniu różnych nadwoziowo pojazdów wykorzystujących także różne rodzaje napędu, od tradycyjnych spalinowych po nowoczesne układy elektryczne. Co istotne, ten sam model auta może być produkowany na wspólnej linii montażowej bez względu na rodzaj napędu. I tak właśnie jest w przypadku najnowszego Jeepa Avengera. Model oferowany jest w wersji całkowicie elektrycznej, a także jak ten prezentowany w wersji z silnikiem benzynowym. Warto tu wspomnieć, że Polska jest jednym z trzech rynków w Europie obok Włoch i Hiszpanii, gdzie nowy Avenger jest dostępny w wersji spalinowej. Benzynowy Avenger oferowany jest z silnikiem 1.2 Turbo PureTech o mocy 100 koni i 205 Nm momentu obrotowego i sześciobiegową skrzynią manualną.
Pozwala to rozpędzać ważącego niecałe 1200 kg Avengera od 0 do 100 km na godzinę w czasie 10,6 sekundy, a deklarowane spalanie oscyluje poniżej 6 litrów benzyny w cyklu mieszanym. Jedna jest także wersja napędu w przypadku Avengera elektrycznego. Mamy tu wówczas do czynienia z silnikiem elektrycznym o mocy 156 koni oraz 260 Nm momentu obrotowego oraz baterią o pojemności 54 kWh brutto i 51 kWh netto. Pozwala to miejskiemu Avengerowi przyspieszać od 0 do 100 km na godzinę w czasie 9 sekund. Deklarowany zasięg w cyklu mieszanym to około 400 km, zaś w cyklu miejskim nawet ponad 550.
Zarówno w wersji benzynowej, jak i elektrycznej nowego Avengera napęd przenoszony jest na oś przednią, ale całkiem możliwe, że już wkrótce pojawi się wersja 4x4.
W październiku 2022 roku podczas oficjalnej premiery nowego Avengera pokazano także koncepcyjną terenową wersję 4XE. Auto wyposażono w poszerzone błotniki i szerszy rozstaw kół oraz większe opony z agresywnym terenowym bieżnikiem. Bazując więc na już ujawnionych informacjach można założyć, że Avenger 4x4 będzie posiadał dwa silniki elektryczne, większy prześwit oraz nowe tryby napędu do jazdy w terenie. Niezależnie od wybranego rodzaju napędu, nowy Avenger oferowany jest w czterech wersjach wyposażenia, a do każdej z nich przewidziano także bogatą listę wyposażenia opcjonalnego pogrupowanego w pakiety tematyczne, które ułatwią skonfigurowanie Avengera pod Wasze spersonalizowane oczekiwania. Szczegółowe informacje na temat wyposażenia i pakietów opcjonalnych znajdziecie na naszej stronie internetowej, link znajdziecie poniżej w opisie filmu.
Nasze auto to najbogatsza specyfikacja Summit w kolorze nadwozia o nazwie Sun.
Gama dostępnych kolorów nadwozia liczy łącznie 7 lakierów, z czego 6 w zależności od wersji wyposażenia możecie zestawić także z dachem w kolorze czarnym, tak jak w prezentowanym aucie. Opcjonalnie dwie najwyższe wersje można także wyposażyć w otwierany szklany dach. W zależności od wersji różne będą także wzory oraz rozmiary obręczy kół. W wersji Summit standardem są prezentowane 18-calowe obręcze, dostępne także opcjonalnie w niższej specyfikacji Altitude, która standardowo otrzymuje felgi w rozmiarze 17 cali. Bazowa oraz druga w kolejności wersja wyposażenia otrzymuje standardowo felgi w rozmiarze 16 cali, choć i w tym przypadku jest możliwość opcjonalnego wyposażenia w felgi o cal większe. Standardowym wyposażeniem Avengera są przednie reflektory wykonane w całości w technologii LED, przy czym standardowo w wersji Summit oraz opcjonalnie w wersji Altitude są one dodatkowo projektorowe.
Materiał nagrywamy kilka dni po Wielkanocy, a to z kolei wiąże się z ciekawostkami, które nie mają może większego wpływu bezpośrednio na jazdę, ale są czymś, do czego Jeep zdążył już nas przyzwyczaić w poprzednich swoich modelach. Chodzi bowiem o Easter eggs, czyli kilkanaście poukrywanych w różnych nieoczywistych miejscach niespodziankach, które dla użytkowników pozostawili projektanci.
Nie będziemy Wam oczywiście zdradzać ich wszystkich, pokażemy pewnie kilka z nich na przebitkach, a jeśli chcielibyście zobaczyć więcej, to zapraszamy Was do salonu. Pokrywa bagażnika nowego Avengera w wersji Summit oraz opcjonalnie w wersji Longitude otwierana jest elektrycznie. Pojemność bagażnika wynosi 380 litrów w wersji spalinowej oraz 355 litrów w wersji elektrycznej ze względu na umieszczoną pod spodem baterię. Próg załadunku jest płaski przy standardowym ułożeniu podłogi bagażnika, można ją także umieścić niżej, zwiększając tym samym ilość miejsca na wyższe przedmioty. Pod spodem znalazło się jeszcze miejsce na drobiazgi oraz standardowy zestaw naprawczy bądź koło zapasowe, które jest opcjonalne niezależnie od wybranej wersji wyposażenia. Oparcie tylnej kanapy dzielone jest w proporcji 60 na 40. Z tyłu znajdziemy wystarczającą ilość miejsca nawet dla wyższych osób, szczególnie biorąc pod uwagę miejskie przeznaczenie Avengera. Ja mam 188 cm wzrostu i spokojnie mam jeszcze trochę miejsca nad głową. Z tyłu znajdziemy jeszcze gniazdo ładowania USB typu C na tunelu środkowym oraz głębokie kieszenia w oparciach foteli przednich.
Siadając za kierownicą nowego Avengera, pierwszymi rzeczami, na które pewnie zwrócicie uwagę, będzie wyświetlacz cyfrowy przed oczami kierowcy, drugi na konsoli środkowej służący do obsługi systemu inforozrywki, a także ten element tapicerki w kontrastującym kolorze.
Oba ekrany mają przekątną ponad 10 cali, choć w bazowej wersji Avengera ekran wskaźników przed kierowcą będzie miał przekątną 7 cali. Ekran systemu multimedialnego na konsoli środkowej jest wyposażeniem standardowym we wszystkich wersjach Avengera. Oferuje oczywiście bezprzewodowy Apple CarPlay oraz Android Auto, a opcjonalnie można go wzbogacić jeszcze o zintegrowany system nawigacji. Opcjonalnie do dwóch najwyższych wersji Avengera oferowany jest także rozbudowany system nagłośnienia marki JBL złożony z 8 głośników z subwooferem oraz 12-kanałowym wzmacniaczem.
Dostęp do podstawowych funkcji obsługi pojazdu macie także za pośrednictwem fizycznych przycisków. Zostały one umieszczone na wielofunkcyjnej kierownicy, a także na konsoli środkowej.
Pod dotykowym ekranem systemu inforozrywki umieszczono także dwa fizyczne przyciski, z których jeden daje nam zawsze dostęp do początkowego ekranu, zaś drugi jest klawiszem skrótu, który daje nam szybki dostęp do wybranych przez nas ustawień i systemów auta. Zawartość zarówno ekranu przed kierowcą oraz systemu multimedialnego możemy dopasować zgodnie ze swoimi oczekiwaniami, ustawiając poszczególne widgety i kafelki w wybranych przez nas miejscach.
To, co jest szczególnie podkreślane w materiałach dotyczących nowego Avengera, to spora ilość bardzo wygodnych i funkcjonalnych schowków w kabinie. Zobaczcie, z przodu mamy bardzo wygodne i głębokie miejsce na smartfona. W zależności od wersji może ono być także wyposażone w ładowarkę bezprzewodową. Dalej mamy głębokie uchwyty na napoje. Jeszcze dalej regulowany podłokietnik, pod którym znalazł się kolejny schowek. Kolejna półka znalazła się na konsoli środkowej, a przed pasażerem mamy jeszcze jeden bardzo głęboki schowek. Co więcej, w elektrycznej wersji Avengera jeszcze jeden głęboki schowek znajduje się w miejscu, gdzie w wersji spalinowej znajduje się dźwignia zmiany biegów. Łączna pojemność wszystkich schowków w elektrycznej wersji Avengera to 34 litry, czyli całkiem spory bagaż podręczny.
Nowy Avenger jest oczywiście standardowo wyposażony w szeroki pakiet systemów bezpieczeństwa oraz elektronicznych systemów wspierających jazdę. Z najważniejszych warto wspomnieć o systemie awaryjnego hamowania z funkcją wykrywania pieszych i rowerzystów, systemie wykrywania zmęczenia kierowcy, rozpoznawania znaków czy inteligentnego asystenta prędkości. Mimo posiadania napędu jedynie na przednią oś, mamy także dostępny system zarządzania kontrolą trakcji z 6 zaprogramowanymi trybami w zależności od nawierzchni, po której jedziemy. Szczegółową listę wszystkich systemów znajdziecie na naszej stronie, link oczywiście zostawiamy w opisie filmu.
Tak jak wspominałem wcześniej, nowy Avenger jest już dostępny w naszych salonach w wersji demonstracyjnej, zatem jeśli jesteście ciekawi, jak jeździ nowy Jeep z Polski, to zapraszamy do jednego z naszych salonów na jazdę próbną. Zachęcamy Was także do subskrybowania naszego kanału, a także odwiedzenia pozostałych social mediów oraz strony internetowej, gdzie zawsze znajdziecie dużo informacji o nowościach oraz promocjach. Tyle na dziś, cześć i do zobaczenia.